Dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym filmie na kanale. Ja właśnie wychodzę, wychodzimy, jedziemy do fryzjera. Dzisiaj mamy pierwsze cięcie Gracjana. Pokaż się ostatni raz, jak jesteś jeszcze dzidziuś mały. Chłopaki, jak po fryzjerze?
Fajnie.
Gacuś? Hej! Gdzie ty masz włosy? Nie ma? Tak? Piękny jesteś. Piękny, dzielny, tak. A kuku? A kuku? Jesteśmy właśnie w Myślenicach i jedziemy odebrać nasze zamówione choinki. Nawet skrzynka Igor do Mikołaja. Pokaż się, Mikołaju.
Fajnie.
Ciężkie? Wróciliśmy z zakupów, kupiliśmy choinkę. Uważaj, nie idź tamtędy. I teraz będziemy Mikołajami, nie? Pokaż, Mikołaju, swoje prezenty. Mikołaju, jedziemy zawieźć prezenty?
Tak.
Grzecznym dzieciom czy niegrzecznym?
Dziecnym.
Udało się, kupiliśmy naprawdę przepiękną choinkę. I to naprawdę za nieduże pieniądze. Jestem mega szczęśliwa. Idę robić miejsce, przygotować i będziemy ją składać. W kwiaciarni, w której kupowaliśmy choinkę, wzięłam sobie od razu takie e, lampki. Tylko to nie są takie e, zwykłe, te tradycyjne. Tylko one są tak jak właśnie kurtyna na tej takiej cieniutkiej żyłeczce. I są w jednym kolorze, one są tylko białe. Wzięłam sobie tam też za czternaście złotych taki fajny szpic. Nie wiem, czy będę zakładać, ale w razie czego yy, wzięłam. I rozebrałam yy, tam dziewczynie. Rozebrałam dziewczynie choinkę z bombek. Tak mi się spodobały. One nie są czerwone, one są takie bardziej ciemna czerwień, takie bordo, ale na żywo bardzo ładnie wyglądają i są to bombki szklane. I były bardzo niedrogie, bo dałam za tą paczkę niecałe pięćdziesiąt złotych, także Bardzo niedużo, moim zdaniem. A po drodze wracając wstąpiła, wstąpiliśmy do Pepco i wzięłam sobie tam taką małą choinkę do siebie do pokoju. I znalazłam cztery czerwone poszewki. Z tutaj od przodu one są takie właśnie sweterkowe, a z tyłu takie pluszowe. Nie wiem, jak było w zeszłym roku, bo już tak do końca nie pamiętam, ale wydaje mi się, że wszystko świąteczne było trochę dłużej. A powiem Wam, że dzisiaj jak byłam i wczoraj, to ze świąt w Pepco, w Action praktycznie nie ma już nic. Takie dosłownie wyprzedają już resztki. I tak jak już kiedyś Wam mówiłam, nie ma nigdzie poszewek, no bo faktycznie nie ma i udało mi się jeszcze tylko takie złapać. Zapomniałam jeszcze, tutaj mam jeszcze jedną poduszkę z Pepco.
Czekaj, jak ona to powiedziała, że teraz jest ten?
RODO?
O, właśnie, RODO. No. Podam ci o RODO.
Ostrożnie z nią, nie czep nią tak. O, już się stargał worek.
Teraz choinkę. Choinki. Ty, ale pręta nie ma. A nie, bo tu jest szpic. To na tak na dół może lecieć? Zliczmy tego. To sama sobie musisz ją rozłożyć. Tak jak ma być.
Ty mi ją tylko załóż.
Ja tylko ci ją założę. Se rozkładę jak chcesz. Jak ci pręty pasują. Patrz go.
Wow.
O!
No i super.
No i tu nie ma szpica. To mam to, to muszę jutro zrobić.
Nawet nie wiedziałam, a ona świeci. Ja się wzięłam za rozkładanie choinki. Zmieniłam sobie też przed chwilą, odwrócę kamerę. Zmieniłam sobie też przed chwilą poduszki. No i walczę tutaj z tą choinką. Próbuję ją rozłożyć, bo tutaj ten dół mi się najbardziej nie podoba. Tu o ile góra już w miarę wychodzi, to ten dół muszę jeszcze nad nim trochę popracować. A żeby było <clears throat> właśnie klimatycznie, to włączyłam na YouTubie taki kominek. No i co? Idę walczyć z nią dalej. Zachciało mi się LEDowych lampek i po prostu zaraz mnie tu nie powiem co trafi. I albo je zaraz wszystkie wyrzucę, albo, ze, albo zwariuję, naprawdę. Tutaj mój łobuz pomocnik relaksuje się przy ogniu z kominka. A tutaj pierwsza bombka, która poszła na straty.
Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho.
Spadnie mi z kanapy.
Ho, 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 ho.
Boi się ciebie.
Chodź tutaj do Mikołaja.
Boi się?
Idziesz do Mikołaja? O? A ja mam brodę. No. Zostaw moją brodę, bo mi urwiesz, no. Ho, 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 ho.
Igor, co ten tata zwariował?
No. Ho, ho, ho.
O nie, herbatnika mi kruszy.
A ty, chłopczyku, byłeś niegrzeczny.
No, a chcesz brodę? Dam ci brodę, o. Będziesz miał brodę, o. Hmm?
Dokupiłam brakujące bombki na choinkę, te tutaj. I tutaj mam te malutkie z Pepco. I udało mi się jeszcze taki wieniec na drzwi złapać. Będziemy zaraz kończyć choinkę. Michał poszedł y, szukać mojej y, takiej białej ławy. Miałam taką, nie widzieliście jej chyba w żadnym filmie, ale ona była taka biała, niska, dość taka szeroka. Nie wiem, czy mi będzie tutaj pasowała, no zobaczymy. Na pewno muszę choinkę przestawić, bo ona była szersza. Także czekam, aż przyjdzie i będzie. Zapomniałam sobie położyć dywanika, muszę ją zaraz podnieść, ona jest mega ciężka. I biorę się za kończenie choinki.